Testujemy tutaj maszynę do driftu. Siema, witam was. Dzisiaj robimy maszynę do driftu. Z Horneta zrobię dzisiaj maszynę do driftu. Tak jak teraz widzicie na ekranie. Teraz wam się wyświetla, jak to fajnie działa. I tak, z tego Horneta, tak jak już powiedziałem, na tylnej oponie zrobimy po prostu taką jakby nakładkę na oponę, gdzie będzie się strasznie ono ślizgało. I teraz zobaczcie, jak tutaj odłożę Horneta, bierzemy taką rurę. Oczywiście ona mogłaby być płaska, nie musiałaby mieć takich chropowatych części, ale ja miałem taką i taka po prostu też się nada. I teraz patrzcie, zrobimy coś takiego, chodź tutaj kamerzysta, proszę bardzo. Zrobimy coś takiego, że tak, przetniemy ją w pół tutaj, nałożymy na oponę i będzie straszny poślizg. Jeszcze ją złapiemy opaskami i tak dalej, także naprawdę myślę, że to wyjdzie. I teraz zobaczcie, mamy taki mały kawałek, dla testu go zrobiłem. I teraz patrzcie, nakładamy go na oponę, bierzemy rower, nakładamy go na oponę. Proszę bardzo, tak o. I teraz tutaj złapiemy go opaskami, złapiemy to opaskami i zobaczcie, normalnie to przechodzi, pyk, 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 pyk. I można normalnie przy tym jechać, zobaczcie. I tutaj jedyny jest problem, że ja mam napinacz, który strasznie tutaj jest, nie wiem czy to zobaczycie, tutaj jest bardzo mała taka przerwa między oponą, więc to będziemy musieli to po prostu za taśmą po prostu to po prostu.
Zabezpieczyć.
Zabezpieczyć, tak. Żeby to po prostu nie obijało i złapiemy to właśnie opaskami i myślę, że to będzie naprawdę bardzo dobrze siedzieć. Jak widzieliście, przeciąłem tą rurę, udało nam się. Zobaczcie, tutaj ładnie pyk. Tylko to będzie trudno po prostu ją rozszerzyć.
Damy radę.
Ale damy radę, no. Nawet ładnie wyszło. Prosto. Tutaj taki mały był. Dobra, ty, nawet nie widać. Także rura jest fajnie przecięta. Teraz będziemy próbować założyć ją na koło. Mam nadzieję, że się uda. Jak założymy już na koło, no to pokażemy wam już efekt końcowy. Będziemy jeszcze łapać je opaskami. No i myślę, że już wtedy to będzie naprawdę potężnie. Dobra, i jak widzicie, pewnie się zapytacie, czemu są porozwalane takie właśnie końcówki, takie malutkie, na 10 cm około, ponieważ jak wzięliśmy taką całą rurę, jeszcze większą, jak ją przecięliśmy właśnie tutaj, jak widzicie, jest cała przecięta i chcieliśmy ją nałożyć, to po prostu nie było opcji jej rozszerzenia, to byśmy się po prostu z tym męczyli i męczyli, dlatego postanowiliśmy, tak samo jak Pielgrzym, tak?
Sam pielgrzym, no.
Sam Pielgrzym zrobił. Ogólnie ten filmik jest inspirowany samym Pielgrzymem i powiem wam, że kurde, mega fajny pomysł, także chciałem wam go też pokazać w takiej innej troszkę wersji, naszej polskiej. Jeżeli wam się ogólnie takie filmy podobają, jak coś robimy z rowerem, jakieś pomysły, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole wraz z dzwoneczkiem, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne. Dobijmy te 20 tysięcy, bo chciałbym, bo to jest taka wymarzona moja liczba. Też niedługo będzie specjal, bo no na 10 tysięcy po prostu się nie dało tego zrobić. Także wbijajcie jeszcze na Instagrama, bo tam jest przedpremierowo są różne rzeczy, także możecie tam wbijać. Tu jest chyba karta, albo tu, chyba tutaj. Także wbijajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i no.
No i w komentarzu piszcie pomysły na następne takie filmy.
<laughs> Możecie pisać tak samo. Jak widzicie, tutaj jeszcze zabezpieczyłem, ponieważ tak jak wam pokazywałem, jest tutaj dosłownie parę centymetrów, nawet nie no, parę milimetrów dosłownie od napinacza na kole i owinąłem to, żeby tutaj po prostu nic się z tym nie stało.
No nie, no milimetrów chyba. Do koło, no.
Tak samo z ramą, żeby mi po prostu ona nie zrobiła się zielona, jak będzie obcierać. Tak samo tutaj też owinąłem i ramę, żeby po prostu tutaj te końcówki, które są dosyć ostre, nie rysowały mi po prostu ramę. Także tak to wygląda, dosyć śmiesznie, bo tutaj wszystko jest tak naprawdę owinięte taśmą, ale myślę, że będzie działało i teraz zabieramy się już za nakładanie tych właśnie końcówek na koło. Ok, udało nam się, jak widzicie, zrobić. I teraz tak, tutaj jak widzicie trochę to szura, ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że to będzie działać. Wzięliśmy tutaj opaski i zobaczcie, jak to fajnie tutaj wchodzi w te szczelinki i ładnie to trzyma, także nie muszę nic to przyklejać, bo myślałem, że to będzie przyklejane i tak dalej czy coś. Także zobaczymy, wsiadam na rower i patrzymy, jak to działa. Także zobaczymy teraz, jaki jest poślizg w ogóle. <laughs> Co jest? Ja pitole. Stary, co jest? Jaki driftowóz w ogóle? Niesamowite w ogóle. Ej nie, naprawdę, tym się nie da jeździć. Dobra, próba z heblem.
<laughs> Nie. Zobaczcie teraz na tą jakby oponę, nie wiem jak to nazwać. Lekka, właśnie tutaj lekkie naciśnięcie hamulca, zobaczcie jak się zużywa już, nie? Szkoda, ale no mega frajda jest. Ja wam powiem, że ja mam no tak z 200 pulsu po prostu jak tutaj jadę, że nie wiem co się stanie, obróci mnie i wywalę się, nie? Testujemy tutaj maszynę do driftu. Nie, tu mamy zwykłą oponę i tutaj jest rura PCV i owinęliśmy ją i strasznie <laughs> driftuje i teraz nagrywam od tego odcinek. Pojedziemy na takiego bardzo fajnego spota, gdzie tam jest taka górka, są takie bardzo fajne zakręty, dosłownie takie, powiem wam, naprawdę 90 stopni nawet, takie zakręty są i tam jak się rozpędzimy, to dosłownie jakbyśmy byli w górach, w jakiejś, nie wiem, bardzo fajnej jakiejś trasce i tam naprawdę będzie można fajnie coś takiego nagrać i myślę, że to naprawdę będzie fajnie wyglądało, także tam po prostu będziemy się rozpędzać, wciskamy hebel, no albo się wywalamy, albo nie i fajnie to wygląda, także myślę, że któregoś dnia zaraz się spotkamy. Dla was to jest chwila, dla nas to jest troszkę czasu. Zaraz się widzimy. Jeżeli wam się podobają takie projekty, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole wraz z dzwoneczkiem, komentarzem, wbijajcie na Instagrama i zaraz się widzimy. A tutaj widzicie tą górkę. Co prawda jest dosyć późno, ale mam nadzieję, że tego nie będzie aż tak widać. A ja zakładam już ochraniacze, ponieważ no nie chcę się wywalić. Wow! O! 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 Stary zawał.
Powiem wam, że naprawdę męczy, zabawa jest świetna, ale naprawdę jest masakrycznie, bo jak wchodzicie w ten zakręt, to powiem wam, że no jest trudno strasznie to opanować, zarzuca was i tak dalej. Jeszcze chyba tak z dwa razy, trzy razy tutaj przejedziemy i powiem wam takie podsumowanie, jak się na tym po prostu zjeżdża, no nie? Także już trochę sobie pozjeżdżaliśmy i szczerze wam powiem, zabawa jest świetna. Co prawda tutaj trochę się porozwalało, ale to nic, nic się nie stało. Polecam to zrobić. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole wraz z dzwoneczkiem, ponieważ mnie to motywuje do dalszych filmów. I jeżeli będzie fajny odzew pod tutaj tym filmem, materiałem, to myślę, że więcej takich właśnie rzeczy, projektów będziemy robić. Zostawcie łapkę, wbijajcie na Instagrama, gdzieś tutaj jest, subskrybujcie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!